Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Dawko. Jest ze mną dzisiaj Krychu.
Siemaneczko, zresztą jak zawsze jestem z Dawkiem, no i bijemy się na śnieżki.
Dokładnie, bicie na śnieżki, tak zwany snowball fight. Także lecimy, nie śpimy i rzucamy się śnieżkami zimową.
Do ilu gramy, Dawko?
Zimową. No nie wiem, no zagrajmy może do 10. Czekaj, schowam się za kamieniem.
Dobra.
Czekaj, no co we mnie rzucasz?
No, rzucam.
Chowam się za kamieniem, uwaga. Zaczynamy. 3, 2, 1, start. Uwaga, lecimy. Pierwszy raz gram ten tryb, więc będzie beka. A raz dostaniesz śnieżką w łepetynę.
<laughs>
O nie, o nie, skończyły mi się śnieżki. O nie, jak wolno się je bierze. Oho, to ty zaraz ci się skończą, tobie. Uwaga. <laughs> Jak wycelował.
Oj!
Pięknie wycelowane. No, także widzowie.
Do 10, tak?
Do 10, tak. Pierwsza rundka dla nas, widzowie. Lecimy z tym leszczykiem. <laughs> Że tak powiem.
Ej, a wiesz, że jak się z prawego rzuca, to tak jak lekko? Wiesz, tak jak granata?
A nie, też nie próbowałem. Uwaga, spróbuję.
To zobacz sobie.
A pa, faktycznie, spod jajca. <laughs> Jak wiedział, że tu wyjdę. Patrzcie, załatwimy go.
No nie! Nie miałem!
<laughs> Ale spod jajca była rzucona, jak poleciała. Centralnie w ciebie trafiło, ale fuksik. Niezły fuksik, farcik. A ciekawe, czy tak coś da, jak się rzuci.
Run boosta? W sensie jump throwa?
Nie, nie, nie.
<laughs>
Tak, jump throwa. A w sumie? Wow. O, co to? Skąd ty do mnie walisz? A pa, tu! Wow! Wow! <laughs> MLG tej w tym momencie, co się stało? Ale to było takim fuksem.
W sensie nie wiem.
<laughs> Boże.
Nawet nie wiem skąd.
Nie no, widzowie, widzieliście to? Przecież jak ja rzuciłem tak losowo, a to trafiło w niego, wow. <laughs> Jazda z nim do zera go jedziemy.
Wchodzą takie MLG shoty, trzeba próbować. Uwaga. Pyk. Pyk. O nie, o nie, o nie. Dawajcie ammo. Dawajcie moje kule śnieżne. Dawajcie moje kule Mikołaja.
To źle brzmi.
<laughs> O to chodzi, kule Mikołaja. O nie, ale ten się tylko chowa.
No, brałem kulę, nie miałem już. Ale ciężka ta gierka jest. Bo jak celuję w ciebie, to leci nad ciebie, a nie idealnie w ciebie.
Jedziemy. My tam z widzami łatwiutko ciebie robimy, a ty jak tam?
Dobra, spoko loko.
No, spoko loko na Maroko. Do zera.
Tobie jakieś MLG siadają.
No wiesz, to jest snowball cheat. Halo! O nie, o nie, o nie. Gdzie są snowballe? Gdzie są snowballe? Tutaj są snowballe. Dobra.
Ty powinieneś dednąć za to, że spadłeś z takiej wysokości, jak masz 5 HP. Kurna, nie mam...
O nie!
<laughs> Jezus. Ej, tu jakie okopy są.
Ten cię na górę poszedł. Jak uciekł. O nie, tylko 5 można snowballi.
Dobra, kitraj się w tej stodole dalej. <laughs> Jak w sankach. Jak na sankach się zsunąłeś.
No nie!
Co?
<laughs> Remis. Oj.
Ło! A świsnęło mi koło głowy.
<laughs> Ten co tu jakieś przymierza <laughs> na piksel. O!
No nie no!
No nie! Kulki, kulki. <laughs> No, padnij! <laughs>
Ło!
No nie. No ale to była akcja.
Na pewno trafisz.
Ciężko jest.
Ale było blisko, było blisko. Prawie mnie walnąłeś.
Dla widzów to jest łatwe tutaj pewnie.
Ta.
Ale weźcie, zagrajcie z nami. O!
Dobra. Powinieneś zginąć już!
Co ty mnie natrzeć?
<laughs> No nie!
O!
Powinieneś już zginąć wcześniej. Ale unlucky.
Co ty mnie... Myślałem, że mnie natrzeć chcesz tym śniegiem, tak blisko podszedłeś. Mówię, o.
Aniołka zrobić chcę.
<laughs>
No nie, miało być tak łatwo, a tu jednak nie będzie tak łatwo. Ten, co się wyuczył snowballi, pewnie tryhardował. Wcześniej cały tydzień grał na tej mapie, żeby teraz wygrać.
Jest taka mapa. I'm training Snowball Premium. I płaciłem. Zamiast operację sobie kupić nową do CSK.
Dobra, jazda tam.
Wow. Ale w ciry dostaję.
<laughs> Lecimy, nie śpimy.
Co to za furki stoją na respie?
Jakie furki idzie?
No odwróć się na respie.
Ja nic nie mam.
Nie masz?
Nie.
Ja mam normalnie samochody jakieś.
No! No! <laughs> No nie! <laughs> Na blisko jesteś lepszy. No, co ja? Sam co odbiłem? O Jezu, jaka walka przy stoliku. No nie, to z opóźnieniem leci. O Jezu, paraliż. No. Nie mogę. O nie. Co to w ogóle ma być ty? Celowuje tutaj do mnie.
This is my favorite part right here.
No. No! No nie no. Co za... Głupia gra. No i runda, koniec.
Let's go.
No co? No nie mogę, no. Serio, mega ciężko jest tym trafić. No nie, nie mam snowballa.
No dlaczego nie dostałeś?
No co jest?
No kurde!
No! <laughs> Jazda, jeszcze 4 rundki jessa. No.
Przecież celuję w ciebie idealnie, a to leci ci nad plecami, nad głową, no świszczy ci.
Bo to są nowe haki, Snowball hacking easy, no shooting me on snowball map. Tak się nazywa.
<laughs> Trigger leci.
Link w opisie. <laughs>
Uuu! <laughs> Ten, co się łapie drabiny, chłop. No kurde!
Ale fuksik, fuksik.
Nawet we mnie nie celowałeś, jestem pewny.
Celowałem w ciebie 100%.
Pewnie ci śnieżka wpadła do domu, jakiś dzieciaczek ci rzucił i ci w myszkę kliknęło i akurat trafiłeś we mnie.
No możemy i tak powiedzieć. Widzowie potwierdzą, było w ciebie celowane, elegancko na ciebie była myszka nacelowywana. Trolololo, trololo, trolololo, tu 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 tu. Jo, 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 jo.
To jest niemożliwe cię trafić w tej gierce komputerowej.
To się movement nazywa, movement. No wiesz, byś grał.
Ale ani prawym, ani lewym.
Byś grał w CS-a trochę, to byś wiedział, jak się to robi. <laughs> O. No nie! Jak mi przytarł nochala tą śnieżyną. Gościu, ty to jesteś naprawdę. Dobra, dwie rundki i do domu, że tak powiem.
Tak jest.
Zaraz się tam dojadę normalnie. No i to już powinno być w ciebie trafione. No! No!
No.
Dobra. Jeszcze jedna rundka i spadła spod jajca poszło.
Rzucił we mnie z prawego.
Normalnie kulą Mikołaja żeś dostał.
Ała, to boli. No to widzowie już wiemy, kto tutaj po prostu nerdził na tej mapce zamiast normalne grać meczyki.
Ale unik!
<laughs> Boże, myślałem, że mnie nie trafisz.
Stałeś się, patrzyłeś na mnie, o co chodzi?
No specjalnie, bo chciałem zobaczyć, czy jesteś takim botem, że nie umiesz trafić w stojąco, czy nie. Ale jednak jesteś.
Nie no, trafiłem. Yeah! Teraz się cieszę wszyscy i wszyscy widzowie też się cieszą, że nie ma na czacie Krychu bot.
<laughs> Dobra, kończymy to, widzowie. No, <laughs> Boże, żenada.
Żenada.
Myślałem, że cię tu zajadę normalnie, a tu o, ząg. Normalnie bety na siebie postawiłem, że wygram.
Tak? Na jakim buku?
A, nowa taka, wiesz, nowa buchmacherka to jest dyscyplina snowball tylko.
Pitosy postawiłeś?
Pitosy wszystkie. Kto jest z live'a, ten wie, o co chodzi. Normalnie. No, już to powinno być... O nie, o nie. No! Jaki headshot.
Zmiana stron! <laughs> Ej, w locie cię trafiłem, co? Zmiana stron.
No, żeś mi wywalił.
A ja wiem, dlaczego ci tak dobrze szło. Bo ty byłeś po Terro. To jest mapa Terro, ja słyszałem.
<laughs> No co ty, to jest CT mapa, easy. Tutaj zaraz ci pokażę, że to CT mapa jest spokojnie. Krzokami. No i easy. No <laughs> zaskoczonko. No i dobra widzowie, udało nam się pokonać Krycha w tym odcineczku na te szybkie śnieżki. I to będzie na tyle w tym odcineczku. Zagraliśmy do 10, wygrałem 10 do 6. Także brawa dla mnie, wszyscy na czacie. I to tyle.
Wszyscy w komentarzach piszemy gratulujemy Dawko.
Trzymajcie się, do następnego. Cześć!
Hejo.